Słuchajcie, kilka dni temu dosłownie zrobiłem film, na którym mówiłem o takich coraz to bardziej postępujących regulacjach rządowych w sprawie kryptowalut, gdzie w przyszłym roku ma wyjść ten stablecoin rządowy CBDC, który z czasem w końcu zastąpi USDT, USDC i tak dalej. Po prostu taka nasza wolność w kryptowalutach będzie nam, słuchajcie, stopniowo, stopniowo zabierana. I tak samo, słuchajcie, jak według mnie CZ jest takim maksymalnym kryptowalutowym konformistą, który powie, tak rządzie, ja tutaj zrobię wszystko, co chcecie, tylko żeby tutaj Binance rósł w siłę, tylko żebyście w żadnym kraju go nie zdelegalizowali. Tak, słuchajcie, Bybit już szuka nowych rozwiązań i zainwestował on w Apex. Apex to jest, słuchajcie, zdecentralizowana i to nie jest, broń Boże, żadna reklama. To jest naprawdę duża nowość, która faktycznie ułatwi i bardzo poprawia takie podejście, słuchajcie, do handlu na dźwigni, bo zainwestowali oni w tego Apexa, to jest giełda DEX, czyli bez KYC, bez niczego, nikt cię nie będzie pytał tam, wiecie, o jakieś dowody, przesyłanie dowodów, jakieś inne pierdoły, po prostu nie chcesz, to nie musisz, ja też jestem z natury wolnościowcem, więc mi to, słuchajcie, przeszkadza. Plus dwa problem, który oni rozwiązują, to jest to, że wiecie, na CEX-ie te twoje kryptowaluty, słuchajcie, posiada giełda, tak? Ty ich nie posiadasz, nie masz kluczów seed, czyli do swoich bitcoinów w teorii nie masz dostępu. Tutaj, słuchajcie, jako że to jest giełda DEX, która również umożliwia handel na dźwigni, słuchajcie, po połączeniu swojego walleta, jakby masz swoje pieniądze, słuchajcie, na swoim MetaMasku, także ty jesteś ich właścicielem. Plus również, słuchajcie, możesz tutaj grać na dźwigni. Teraz tu właśnie się rejestruję, to jest bardzo proste, tylko po prostu dajesz potwierdzenia w MetaMasku i tyle. Dlatego słuchajcie, uwaga, do końca miesiąca zrobię konkurs i rozdam 5 osobom, które zarejestrują się, to jest link w opisie, wpłacą minimum $10 tutaj na Apexa, wylosuję 5 osób, które otrzymają ode mnie $100. Także słuchajcie, myślę, że to jest fajna okazja, taki mini konkurs, żeby tu właśnie was też zmobilizować do rejestracji. A naprawdę myślę, że to jest bardzo fajne, bo ja jako wolnościowiec, coś bez KYC na dźwig, co faktycznie ułatwia faktyczny sposób tutaj poruszanie się po tym świecie takich zdecentralizowanych kryptowalut, żeby je kupować, to naprawdę, słuchajcie, jest coś bardzo, bardzo fajnego. Także jeszcze raz konkurs, zarejestruj się w opisie, wybiorę 5 osób, którym wyślę $100. I to, co jest, słuchajcie, super, bo już takie też rzeczy, słuchajcie, były podobne, jakieś tam DEX z dźwignią, ale na nich zawsze był taki problem, że była bardzo mała płynność, tak? To były jakieś tam małe podmioty i tak dalej. Tutaj, jako że Bybit zainwestował w Apexa, jakby ta płynność tutaj jakby też jest sponsorowana przez Bybit, także tutaj faktycznie są bardzo fajne ceny, jest bardzo fajna płynność i tutaj to mi się podoba. I dosłownie tylko łączycie swojego MetaMaska tutaj z ich giełdą i to wszystko, to jest cały proces, słuchajcie, rejestracji, to jest, nie ma żadnego KYC, powtarzam. I to jest, słuchajcie, odpowiedź taka od Bybita wolnościowa, która pokazuje nam, że faktycznie im zależy na tym, żeby użytkownicy kryptowalut, które miały być z natury wolnościowe, Im zależy na tym, żeby spełnić oczekiwania, słuchajcie, ludzi. I faktycznie Bybitowi też, słuchajcie, zależy na ekspansji, dlatego oni nie mogli tego zrobić bezpośrednio jako Bybit. Jednak właśnie zainwestowali w Apexa i poprzez Apexa tutaj handel na dźwigni, tutaj widzicie, do 20 jest, słuchajcie, umożliwiony kompletnie bez KYC, bez niczego. Twoje środki, twoje pieniądze, nikt w to nie wnika. I słuchajcie, patrzcie, jak tu już się połączyłem z walletem, daję po prostu deposit. O, i to jest też fajne, o, jeszcze tylko na marginesie. Na razie jest tylko 5 kryptowalut, ale będą oczywiście dodawane nowe na bieżąco. To jest, mówię wam, to jest kompletnie nowy produkt. Dopiero od kilku tutaj dni to wszystko powstało. Jest tylko handel za pomocą USDC. Jak widzicie, no według mnie tutaj też za chwilę, lada moment, Tether, myślę, że padnie do tego USDC. Zamieńcie sobie wszystkie środki z USDT na USDC, bo to jest po prostu najbezpieczniejsze. Jak już tutaj mamy MetaMaska, dajemy deposit. Tutaj widzicie, że ja mam o 1000 USDC. Sobie teraz wpłacę, słuchajcie, 100. Potwierdzam transakcję. Tam 6 centów zapłaciłem, tak. I tak naprawdę to wszystko, tutaj się ta transakcja przetworzy i zaraz już tutaj będę mógł sobie tradować na Apexie. O, i słuchajcie, mamy tutaj już USDC na naszej giełdzie DEX. Mogę sobie tutaj zrobić ordera, powiedzmy, że chcę tutaj za 25% pozycji sobie wejść. Mogę sobie dać, o, daję longa, down, mamy tu jeszcze fajny samouczek. I tak naprawdę wszystko tutaj, słuchajcie, jest mega, mega bezpieczne. Super, jak dla mnie naprawdę super odpowiedź, bo wiecie, ja bałem się tego, że teraz jak przyjdą te regulacje, to faktycznie jakby będziemy już zmuszeni głównie tutaj grać na ceksach, tam wysłać tonę naszych dokumentów, KYC robić, no po prostu wszystko, jak coś nie będzie się zgadzać, to będą mówić, no blokujemy tutaj panu konto. Jak pan powie, że to są pana środki faktycznie, że tam nie jest pan żadnym przestępcą, to może tam panu odblokujemy, tak? To mi, słuchajcie, bardzo przeszkadzało. I tutaj fajnie, że pojawiła na to się alternatywa, bo tak naprawdę ja jako, że bardzo często traduję na dźwigni, to trochę się tego bałem, tam wiecie, jakby robić takiego wolumenu na jakiejś giełdzie, bo co jak mi w końcu konto zablokują, tak, jakby to potem tam będę się musiał tłumaczyć. Tutaj tego problemu nie ma. Wszystko jest, słuchajcie, na moim portfelu i tyle. Także to naprawdę mi się bardzo podoba, tym bardziej, że proces rejestracji trwa dosłownie, jak sami widzieliście, po prostu musisz tylko kliknąć tup, connect i tyle. Także to naprawdę, słuchajcie, jest bardzo, ale to bardzo fajne. Słuchajcie, zarejestrujcie się, przez 3 miesiące macie 0% prowizji tutaj, także Mega. No i słuchajcie, dzięki temu możecie faktycznie w sposób pełni anonimowy korzystać sobie z udogodnień giełd CEX tutaj na DEX-ie, na handlu dźwignią. Także to jest coś, myślę, bardzo, bardzo fajnego. No, taki słuchajcie, tutaj mały smaczek na niedzielę. Dzięki Wam za uwagę i cześć.